Dobry wieczór. Mamy dwudziestą pierwszą już? No, dwudziestą pierwszą. Dobra, dwudziestą pierwszą. E, dwudziestą siódmą. Dzisiaj miałem cudowną wizytę. Trzy telefon zgubiłem. No dobra, znajdę. Cudowną wizytę dwóch, dwóch cudownych ludzi. No, wypunktowali mnie na maksa. Wypunktowali moje słabości. No, na maksa. No ale to też musisz się z tym liczyć, że jak wchodzisz na ścieżkę wiedzy, poznania, rozliczasz się ze swoją poprzednią rodziną sprzed iluś tam lat, mówisz im prawdę, choć to boli. No dla ojca to jest bolesne powiedzieć swoim dzieciom pewną prawdę, o której oni nie wiedzieli, która może ich boleć, może im rozbić iluzję. Tym bardziej, że iluzje dziecka na temat matki to są najpotężniejsze iluzje. To było bardzo bolesne i oni sobie, ja tam się zbierałem z tym. No, prawie noc nie spałem i oni przyjechali dziś po południu, dwóch ludzi, e, przyjaciół, powiedzmy sobie. No, jeden przyjaciel, drugi prawie przyjaciel, ale fajny facet. I mnie tak wypunktowali. To też jest ironia, że jeżeli w, w polu informacyjnym w pewien sposób otwierasz się na prawdę i mówisz swoim dzieciom na przykład, czy nagrywasz prawdę, która wiesz, że ich boli, bo im zburzy ich świat, a tu nagle przyjeżdżają ludzie, którzy burzą twój świat. Punktują ci twoje iluzje na temat na przykład kobiet, nie wiem, czegoś tam jeszcze. To, to po prostu uruchamiasz lawinę. I myśmy z moim przyjacielem, który też dziś był, z, z takim kolegą, no, starszym ode mnie, doświadczonym joginem, no i mi tam ta lawina już ruszyła. O Jezu! O Jezu, ja wyszedłem z siebie. No wiesz, ja jestem byk. Byka nie wolno prowokować. Jeżeli sprowokujesz byka, to możesz się spodziewać najgorszego. Na szczęście nie dałem się sprowokować, ale prawie. No, tknęli moich wielu iluzji, zwłaszcza dotyczących pięknych kobiet.
które mnie kiedyś odwiedzały. Z czego nic nie wynikało. Wypunktowali mi moje wady, moje błędy, moje niedociągnięcia, też dużo komplementów. No, zmiażdżyli mnie. To jest właśnie ta lawina. Uruchamiasz lawinę, rozliczasz się ze starą rodziną, gdzie było to, co było, żegnasz się z tym i nagle przychodzi nowe. I to nowe przychodzi, przynosi ci nowe poznanie, nowe, yy, nową prawdę, której nie byłeś świadom, bo nie uciekałeś, bo trzymałeś za skórniaki. I na, za skórniaków już nie ma, a nagle się okazuje, że ten facet mówi mi, mój przyjaciel, co ty kurwa masz na sobie? Masz Levi'sy, pasek od czegoś tam, kamela, nie wiem już, koszulkę jakiegoś czegoś, już to jest dwa tysiące masz na sobie. Ja nie wiedziałem o tym. Ja tego nie widzę. Ja, ja w ogóle w świecie żyję. Ty masz na sobie dwa tysie czyste, wyprane, wyperfumowane na sobie. Kurwa, w jakim świecie żyję? Ale ja mówię, człowieku, ja to dostałem w prezencie od ludzi. Ja nie wiem, co to jest warte. Czy ten pasek, czy te spodnie. No człowieku, masz dwa tysie na sobie. W jakim świecie ci ludzie żyją? No mówię, przywieźli mi ludzie ciuchy, no to wyprałem i jak były brudne już. Pralkę mi koleżanka, przyjaciółka po, pomogła uruchomić. Ja nie wiem, do czego oni wartość przykładają. Czego masz dwa tysie na sobie? Jakie dwa tysie? To mnie ludzie przywieźli w workach, w prezencie. No, wyprałem, akurat była czysta, to włożyłem. Ja pierdolę. W jakim świecie wy żyjecie? Ja nie wiem. No ale wypunktowali mnie totalnie. Totalnie. Aż się wkurwiłem. Dałem im popalić. No, ja z bykiem się zadzieram. Ale to jest lawina. Została uruchomiona lawina w umysłach moich dzieci. W... Będzie lawina w umyśle relacji moich dzieci z ich matką. I tu poszła kolejna lawina. Kolejna lawina. I oni mi takie rzeczy wypunktowali, że ja po prostu wydzierałem się na nich. No taka sprawa. No z bykiem się nie zadziera. Z bykiem nie wygrasz. Jeszcze ja mam sen z koziorożca. To są dwie pary Potężnych rogów. Ale nie, bardzo przyjaźnie było, tak poznawczo. No wiesz, mężczyźni się trykają, no tutaj nie ma gierek, że nie wiadomo o co chodzi. Tu wszystko wiadomo o co chodzi. No. Chodzi o to, kto ma rację. O, bardzo oczyszczające spotkanie. To tak jakby ta lawina zeszła już do jednej trzeciej stopu. I teraz będzie reszta. Teraz to pójdzie dalej. No, wypunktowali mnie na maks. No maks. Wszystkie moje słabości. Tam nie chodzi o picie. Tam to, to picie to już dawno minęło. To już pikuś. No z troski, nie, nie no, byli, to byli dwóch przyjaciół <clears throat> z troski, z troski. Ale ja już się mam dobrze. Były gorsze czasy, byłem bardzo samotny. Teraz wiesz, mam zamówienia, oni też wzięli wysyłki, wyślą mi je. Nie muszę na pocztę iść, jutro sobie zrobię kolejne, kolejne zamówienie dostałem. No z troski, z troski. Ale no to, to była taka męska interwencja, taka dosyć harsh, yy, prawdziwa, yy, harsh. Też z elementami komplementu. Harsh. Yy, szorstka. No mężczyźni są szorstcy. O co mi chodziło? Po co ja to nagrywam? Nie wiem. A, że jeżeli zdejmujesz ze swoich barków bagaż sprzed piętnastu lat, kłamstwa, yy, kłamstwa, to nagle się uruchamia wszystko. A obaj z, z przyjacielem jesteśmy po weekendowym, dwuweekendowym, głębokim procesie, yy, który spowodował cuda, bo ja, znając siebie i swój stan umysłu sprzed, z ostatnich piętnastu lat, to ja bym prędzej umarł, umarłbym, niż powiedział dzieciom prawdę. A tutaj ta interwencja tej pani od ustawień hellingerowskich, mistrzyni, i to, co on przeszedł, i to, co on mi opowiedział, otworzyła mi wybór. No dobra, chcesz umrzeć? Czy wreszcie powiesz prawdę swoim dzieciom? To, to jest połowa ciebie. To jesteś cztery ty.
pięćdziesiąt procent z nich, z ich ciał, umysłów, to jestem ja. Czyli mam cztery razy ja. Po pięćdziesiąt procent. Czyli czy ty chcesz umrzeć, bo ktoś był wrogiem dla ciebie, bo miał nieczyste sumienie? Czy ty powiesz wreszcie prawdę? Samemu sobie. pięćdziesięciu procentom siebie samego w czterech różnych ludziach. Niech one zrobią z tym, co chcą. Dlaczego ty masz to nieść i się dręczyć tym i umierać na to? To jest trzecia audycja o tym, czy czwarta. To jest kontynuacja. Samemu sobie nie powiesz prawdy? Choćby to był ktoś w pięćdziesięciu procentach tobą. Razy cztery. No to kurwa, gdzie jest twoja uczciwość? Wobec siebie. I dlatego dwóch życzliwych ludzi przyjechało dziś i mnie tak wypunktowali w moich słabościach, w moich błędach, w, w iluzjach. No ja tam zadałem radę. No nawet się dobrze broniłem, bo to wiesz, z bykiem się nie zadziera. Byk, byk to jest, wiesz, cztery wielkie kopyta i... Ale nie, rozstaliśmy się przyjaźnie. Także wiesz, lawina ruszyła. Wystarczyło, wystarczyło w polu informacyjnym w sobotę yy, powiedzieć prawdę, wysłać do dzieci i już w poniedziałek przyjeżdżają przyjaźni, pomocni ludzie i mówią ci prawdę. Dobrze, ta prawda może boleć. Dobrze, masz na sobie ciuchy za dwa tysiące złotych. Ja mówię, no ale kurwa, o czym ty mówisz? Przecież to dostałem w prezencie. Pralkę uruchomiła mi przyjaciółka tydzień temu, wyprałem, ale to jest dwa tysiące złotych. Ja nie miałem o tym pojęcia w ogóle. Dla mnie ten świat nie istnieje. Ogarnij łóżko, ogarnij to, ogarnij to, ogarnij to. Może wynajmij większe mieszkanie? Przecież roboty masz nie do ogarnięcia. Ja ci znajdę ludzi do roboty, cytuję mojego przyjaciela. No mówię, znajdź mi, znajdź mi, bo mi się nie chce robić. Ja już się narobiłem w moim życiu. No niech przyjeżdżają, coś się nauczą, pomogą mi. Ja tego mogę sprzedać ile chcę. Świat się otwiera. W momencie jak z barek plecak spada sześciotonowy z czymś tam, o czym już nagrywałem, już nie będę się powtarzał. I nagle wszystko się otwiera. Ja ci znajdę ludzi. Już. Jutro będą u ciebie. Zrobią ci. Jeszcze się czegoś nauczą. No co, ja do grobu mam to zabrać? Tą wiedzę?
No cuda się dzieją, naprawdę. Wystarczy, moim zdaniem, zdjąć z siebie odium, krzywdy, niesprawiedliwość, nieuczciwość i powiedzieć prawdę tym, którzy muszą ją usłyszeć, czyli tym, którzy biorą w tym udział. I cuda się dzieją. I nagle dowiadujesz się, że masz na sobie ciuchy. No to jest jakiś absurd. Ja tego nie rozumiem. Że masz na sobie, wiesz, Levi'sy i pasek Kamela i ciuchy za dwa tysiące. A ja pierdolę. Uff. Nie mój świat, ja tego nie rozumiem. Ale niech on mi przyśle tych ludzi. Ja mam masę towaru, mam masę zamówień, ja ich nauczę. Sprzedam, odpalę im działkę, wszystko jest okej, bo ja już to robię od dziesięciu lat i mnie to już nudzi po prostu, mnie to nie interesuje. Mnie interesuje praca na świadomości zbiorowej. Do tego mam dostęp, Strajam się, otwierają się obrazy. Tu też ciekawe rzeczy są z tym S jeden. To jest dobry temat. Jest sporo audycji o tym. Ja nie słucham ich, bo nie chcę się sugerować. Nie słucham tego w ogóle. Nic nie słucham. Nic. Tylko muzyki. Yy... No to jest koniec starego świata. Moim zdaniem. To jest sonda z polem informacyjnym, wpływem na pole informacyjne, które ten stary świat, właśnie to, co w tych ostatnich audycjach, wiesz, o tych zdradach, o moich pracach Hellingera, mojego przyjaciela, syficzny, stary świat kłamstwa, nieprawdy, matactwa, mataczenia, yy, oszukiwania, któremu mój przyjaciel podlegał, ja podlegałem i my skończyliśmy z tym. I o tym jest ten obiekt S jeden. Zupełnie inny świat idzie. To jest, ja bym powiedział, to jest taka sonda informacyjna. Zmiana, nie wiem, na czym to polega, nieważne. Zmiana pola informacyjnego. Moim zdaniem. Ale nie słuchałem żadnych audycji, nie chcę się sugerować, tam, wiesz, ludzie straszą, straszą. Mnie straszenie ludzi nie interesuje. Zmiana pola informacyjnego i teraz ten czas jest akurat dobry, a myśmy się szykowali do niego jeszcze sprzed dwa tysiące dwunastego roku. Kalendarz Majów, koniec czasu, Disclosure, Apokalipsis, no i to jest właśnie ten czas. I w naszym przypadku Eliasza, znaczy mojego przyjaciela Eliasza, proroka Eliasza i, i moim, po prostu wyczyściliśmy swoje życie osobiste.
No, rzeczy, które spotkały w sposób nieuczciwy, podły, okrutny. I daliśmy sobie z tym radę. No ja akurat, jeśli chodzi o okrucieństwo, to jestem mistrzem w tym. No wiesz, Mars w opozycji z Saturnem urodzeniowym. To jest czyste okrucieństwo. To jest czyste okrucieństwo, którego doświadczyłem od matki, od ojca, od byłej żony. Bo to jest w dwie strony działa. I aktywna opozycja urodzeniowa Marsa do Saturna to jest okrucieństwo również aktywne, okrucieństwo i również bierne, czyli możesz doświadczać okrucieństwa. No ja w młodości nauczyłem się, że okrucieństwo aktywne krzywdzi ludzi i ja nie chciałem tego robić. No, przekonałem się w podstawówce, że, że, że żeby tego nie robić. I przez całe życie doświadczałem okrucieństwa biernego, czyli ktoś mi zadawał okrucieństwo. Natomiast teraz w tym obiekcie S jeden, zmianie pól informacyjnych, kiedy prawda jest promowana, disclosure, apokalipsis, spadek zasłony z oczu, też wsparcie Eliasza, który też walczył o swoje życie, bo on, ma, on jest młody człowiek, chce karierę robić. No też interesuje się mną, dba o mnie. No, cudowny przyjaciel. Objawiła się we mnie okrucieństwo w skali aktywnej. Totalne okrucieństwo. Powiedzieć czwórce cudownych dzieci, które wychowałeś, wyniosłeś, wynosiłeś na piersi, woziłeś po ciepłych morzach, po zimnych morzach, wszystko jedno, przez dwadzieścia lat. Powiedzieć im prawdę o jej matce. No już nie użyję właściwych słów, żeby to było kulturalne. O tym, co ona robiła. Niech se dośpiewają. To jest rodzaj okrucieństwa. I mnie to dużo kosztowało. Dwie noce nie spałem. Jestem strasznie zmęczony. A jeszcze ci dwaj przyjechali i jeszcze mnie punktowali dzisiaj za moje dwa tysiące, ciuchy za dwa tysiące i, i, i moje niedociągnięcia. No nikt nie jest idealny. Ale dostępu do okrucieństwa Nie wszyscy mają. Nie życzę wam tego. Mo- moja była żona, matka czwórki dzieci, straciła czwórkę dzieci. Bezpowrotnie. Być może nie jest to okrucieństwo, to jest prawda. Ale jeszcze to we mnie rezonuje, dlatego to nagrywam. Pozdrawiam.